Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek w całości będzie poświęcony płomiennym żmijom i teoriom dotyczących właśnie tego plemienia, wężonów oraz pogadamy sobie na temat zwojów zakazanego Spinjitzu. Odpowiemy sobie między innymi na nurtujące nas pytania, plus będziemy musieli kilka rzeczy sobie wyjaśnić. Zatem zapraszam Was do wysłuchania. Zacznijmy może od wyjaśnienia historii płomiennych żmij, a głównie to wężowej czarownicy Asfiry, ponieważ ostatnio myślałem nad poprzednimi ośmioma odcinkami jedenastego sezonu i zdałem sobie sprawę teraz przed dziewiątym epizodem, że coś nie do końca zrozumiałem. Olśniło mnie i teraz wiem, jak to jest z tą historią, więc wyjaśnijmy sobie teraz to wszystko. Więc tak, jak wiemy, młody Wu i Garmadon odnaleźli zwój lub też i zwoje zakazanego Spinjitzu w bibliotece swojego ojca, czyli pierwszego mistrza Spinjitzu. Odnaleźli go, Garmadon podniósł zwój i powiedział, że jest gorący. Próbował przeczytać, choć Wu nie chciał. Ojciec to zauważył i zabrał im zwój. Kazał go nie dotykać. Następnego dnia Garmadon wróci do biblioteki, aby odnaleźć zwój, ponieważ zwój go wezwał. Wu nie powiedział ojcu, chociaż poszedł za bratem. Niestety, ale zwoju tam nie było. Wu chciał wiedzieć, jakie są tam tajemnice, choć nie tak bardzo jak Garmadon. W końcu odnaleźli go i przeczytali, a młody Wu zapisał swoje te sekrety w swoim dzienniku, zapewne ten, który widzieliśmy w dziesiątym sezonie. To wszystko poznaliśmy w księdze Spinjitzu wydawnictwa A M I, które jest kanoniczne co do serialu. Następnie już mogliśmy zobaczyć młodego Wu i Garmadona w retrospekcji w jedenastym sezonie, gdzie udali się do starożytnej piramidy z jakiegoś powodu. Mieli ze sobą dwa zwoje zakazanego Spinjitzu. Wu zaprzyjaźnił się z Asfirą, czyli wężową czarownicą, a następnie to on, a nie Garmadon, uwięził ją w grobowcu za pomocą zwoju zakazanego Spinjitzu. Teraz Asfira chce się zemścić na chłopcu, który ją uwięził, czyli na Wu. A w ósmym odcinku znalazła się ona w Ninjago City, dowiedziała się o zwoju zakazanego Spinjitzu w Muzeum Historii Ninjago, ponieważ ma odbyć się wystawa. Pewno dlatego będzie chciała go użyć, bo usłyszała słowo zakazane Spinjitzu, a jak wiemy, Wu także ją nauczył technik Spinjitzu w młodości, czyli będzie to jej pierwsze styknięcie ze zwojem zakazanego Spinjitzu, czyli teorie, o których nieraz mówiłem, się najprawdopodobniej nie sprawdzą. Wiemy, że nasi bohaterowie też po raz pierwszy będą mieli do czynienia ze zwojem zakazanego Spinjitzu w Muzeum Historii Ninjago. Finalnie jednak Asfira go zdobywa, ten zwój. Ninja udają się do klasztoru Spinjitzu, gdzie następnie także i tam udały się płomienne żmije.
Asfira poznała mistrza Wu i dojdzie do walki. W pewnym momencie uważam, że Asfira da mistrzowi Wu zwój zakazanego Spinjitzu, aby mógł zgładzić ninja, dlatego w scenach z trailera mogliśmy zobaczyć, że Wu użył zwoju zakazanego Spinjitzu i walczył z ninja. Wu w pewnym momencie, gdy się trochę ocknie, powie ninja, aby udali się do niby krainy po drugi zwój zakazanego Spinjitzu. I teraz uwaga, uwaga, dlaczego dwa, a nie trzy zwoje zakazanego Spinjitzu? W magazynie z Śnieżnym Samurajem jest podane, że istnieją tylko dwa zwoje zakazanego Spinjitzu, czyli ognisty i lodowy. W cudzysłowie oczywiście. Pierwszy z nich był w Muzeum Historii Ninjago, a drugi nie wiadomo gdzie jest. Jeśli to nie był błąd i faktycznie są dwa zwoje zakazanego Spinjitzu, to oznacza, że ten trzeci, tak zwany zwykły, na przykład w zestawach, jest tylko po to, aby pokazać, że faktycznie jeśli dany ninja dotknie zwój, to jego kolor się zmienia. Tak jak na przykład w muzeum Lloyd użył zwoju, jego kolor to był zielony. To zależy od mocy danej postaci. Asfira ma moc Kaja, więc zwój jest czerwony. Lloyd ma energię, to ma zielony i tak dalej, więc dodatkowo do zestawów klocków LEGO zrobili trzeci zwój. Bardzo jest to prawdopodobne, dlatego też musiałem wam to wszystko wyjaśnić. Czyli mamy zapewne tylko dwa zwoje zakazanego Spinjitzu. Teraz ninja faktycznie będą musieli się udać do niby krainy, aby odnaleźć właśnie ten drugi. I dalej z moją historią nie będę jechał, bo na to przyjdzie jeszcze czas. Jeszcze zanim przejdziemy do Płomiennych Żmij, to chciałbym pomówić krótko o tych zwojach zakazanego Spinjitzu, ponieważ pytaliście mi się, jakie sekrety pierwszego mistrza Spinjitzu mogłyby się, mogłyby się tam znajdować. Muszę wam powiedzieć, że mm, nie mam pojęcia, jakie sekrety w środku tych zwojów mogą się znajdować. Wiemy z fabuły, że ognisty zwój zakazanego Spinjitzu jest potrzebny do tego, aby uwolnić niby krainę od zapewne wiecznej zimy. Oczywiście to nie zostało jeszcze potwierdzone, więc na pewno jest tam coś, co pomoże uratować niby krainę. Natomiast w lodowym może być coś, co pomoże uratować krainę Ninjago, bo kto wie, co będzie się dziać dalej. Jeśli chodzi o sztukę walki zakazanego Spinjitzu, to jestem jej ciekaw. Obstawiam, że na końcu sezonu ta sztuka zostanie zapomniana wraz ze zwojami, które mogłyby zostać zniszczone, ale jak będzie, to zobaczymy. Jednak sekrety pierwszego mistrza Spinjitzu by musiały nie zostać odkryte, co nie? No właśnie. Teraz chciałbym poruszyć kilka innych rzeczy dotyczących samej frakcji Płomiennych Żmij. Wiemy na sto procent, że są oni wężonami i nie brali udziału w wojnie z wężonami. Chciałbym porozmawiać o dwóch przedstawicielach tej frakcji, czyli o Mambo Piątym i Czarze oraz tym, dlaczego żmije wyglądają tak, a nie inaczej i skąd zdobyli moc w przeszłości.
O Mambo Piątym wiemy tyle, i to z magazynu LEGO Ninjago, że jest on poprzednim liderem Płomiennych Żmij przed Asfirą. Osobiście uważam, że w serialu on także zostanie wspomniany, ale nic poza tym. Nie będzie to w żaden sposób ważna postać. Według mnie on mógłby być ostatnim z rodu Mambo. Jego rolę przejęła Asfira. Nie wiadomo, czy mogła być jego córką, czy też na przykład zdetronizowała go. Natomiast jeśli chodzi o postać Czara, to zapewne on jest tylko zwykłym sługą Asfiry, bez znaczącej roli dla całej historii. To teraz pogadajmy o tym, jak płomienne węże, żmije zdobyły moc ognia i dlaczego na ich ciałach są bandaże. Z jedenastego sezonu, a dokładnie z legendy, wiemy, że między innymi płomienne węże czciły wielkiego chrząszcza Skarabeusza Beoherni, jakkolwiek się <laughs> wymawia go. Wiemy, że jeśli ktoś go nie szanował, to niszczył on wioski. Wspominam o nim, ponieważ żył w tym samym okresie co płomienne żmije aż do teraz. Jednakże powodem, dlaczego żmije stały się płomiennymi żmijami, jest zupełnie inny. Uważam, że kiedyś na pustyni doszło do wybuchu lawy, tak jak teraz w jedenastym sezonie było. I przez to łuski wężonów mogły zostać spalone, dlatego też na ich ciałach po tym zdarzeniu znajdowały się bandaże, przez co wyglądają jak mumie. Dodatkowo przez tą lawę otrzymali moc ognia. Najprostsze wyjaśnienie, a jakie realne. I to by było na tyle w tym długim materiale o płomiennych żmijach i oraz i o zwojach zakazanego Spinjitzu. Teraz to wszystko ma już sens, jeśli chodzi o Asfirę, czy też właśnie zwoje zakazanego Spinjitzu. To wszystko, co dzisiaj wam podałem, to już praktycznie ostatnie rzeczy, o których trzeba było pomówić przed dalszymi odcinkami jedenastego sezonu LEGO Ninjago. I to wszystko w krainie oczywiście Ninjago, bo do niby krainy jeszcze sobie niedługo przyjdziemy. Dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie na temat tego wszystkiego. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Trzymajcie się, hej!